<clears throat> Cześć, mam na imię Konrad, jestem alkoholikiem. Cieszę się bardzo, no, że mogę dzisiaj tu z wami być. <clears throat> Jak jechałem na warsztaty do Brańszczyka, to miałem takie myśli, że żebym być może się komuś przydał na tych warsztatach. Jak widać, plan był trochę dalszy, bo, bo parę dni później mam okazję dać na spikerkę. Nie wiem, nie wiem na ile to, co powiem, będzie gdzieś dla was ciekawe, ale, ale wiem, że, że te spikerki na pewno od samego początku, jak jestem we wspólnocie, jak tylko zacząłem je dawać, to one mi bardzo pomagają. Jak, jak rozmawiałem ze sponsorem przed pierwszą spikerką, co ja mam tam mówić, to, to sponsor powiedział: Konrad, mów prawdę i wszystko się ułoży. <clears throat> I, i właśnie ta prawda to jest coś, co powoduje, że dzisiaj nie mam jakiegoś takiego lęku przed tego rodzaju momentami jak ta spikerka. Kiedyś bym tego, znaczy ja unikałem takich, takich spotkań. Dobrze, słuchajcie, czasu jest w sumie niewiele. Ja te, te spikerki, które, które do tej pory daję, to, to, to mówię o tym, jak było trochę, co, co zrobiłem, jak jest teraz. Słuchajcie, ja na, na, na pierwszy swój meeting przyszedłem szóstego lutego dwudziestego pierwszego roku. Był to środek pandemii. Pojechałem po propozycji mojego znajomego, który tak naprawdę był jedyną osobą, którą znałem i chyba nie piła parę lat. On mi tak rzucił, czy chciałbym iść na meeting. Ja powiedziałem, a więc to w sumie, w sumie bym poszedł. No oczywiście nie poszedłem tam e, czysto <clears throat> z ciekawości, tylko no, ja mam problem z alkoholem. E, całe życie miałem problem. Mm, od, jak, jak byłem młody, to gdzieś tam piłem alkohol imprezowo. Jak miałem piętnaście lat, to, to zacząłem chodzić na taką lokalną dyskotekę, której właścicielem była moja ciocia, siostra mojej mamy. Gdzieś tam mi polewała wódeczkę z, z baru. Wtedy to było radosne i śmieszne, no ale krótko to trwało. Zawsze gdzieś, gdzieś miałem taką otwartość, żeby robić coś szybciej, więcej, mocniej. Nie tylko alkohol był moim problemem, też inne substancje. I, i tak sobie szedłem przez życie od samego początku. Nie byłem osobą, która była jakaś zlękniona. Ja uprawiałem sport, byłem dość pewny siebie, odważny, miałem bardzo duże sukcesy, grałem w piłkę.
w młodym wieku. Wyjechałem też mając szesnaście lat już do, do większego miasta, gdzie już się odciąłem od rodziców i tam, tam no, zaznałem już takiego dorosłego życia, bo, bo miałem jakieś swoje mieszkanie, w sensie internat, jakieś jedzenie, bo było to opłacane przez, przez szkołę. Szybko też jakieś pieniądze się po-, pojawiły. Więc dla mnie, <clears throat> dla mnie to, to była taka wolność, z której niestety nie potrafiłem korzystać, bo, bo zacząłem po prostu imprezować. No i jakby powodem tego gdzieś ta moja przygoda z piłką się zakończyła w wieku dwudziestu jeden lat. Dzisiaj tego nie żałuję, bo gdzieś życie mnie fajnie rzuciło. No ale tak imprezując szybko też założyłem rodzinę. To jest też taki ważny element w moim życiu. Poznałem kobietę osiem lat starszą. Super się zakochaliśmy. Dość szybko mieliśmy pierwsze dziecko. Jesteśmy do dzisiaj na szczęście, a było to bardzo trudne. I no jako młody człowiek, który ma dziecko, dorosłość mogłem okazywać przez to, że, że dorośli to piją alkohol. I, i między innymi dlatego gdzieś tam w wieku dwudziestu jeden lat, dwudziestu już mogłem spokojnie sobie kupować browarki i, i gdzieś tam no, posuwać się w tej chorobie. To, że alkohol nie jest dla mnie, już miałem bardzo wiele, wiele takich momentów, już nawet w młodości, gdzieś tam wchodziłem na czwarte piętra w blokach i jeździłem pojazdami po alkoholu, jeszcze wtedy tymi, którymi mogłem. Zawsze, zawsze coś, coś no nie potrafiłem skończyć, nie? Zawsze bawiłem się do końca i, i wiedziałem, że to nie jest ten moment. W sensie, że to nie jest, no wtedy jeszcze tego nie widziałem, nie? No i choroba sobie gdzieś tam postępowała. Ja zacząłem pracę, pracowałem w mediach, dużo eventów, alkohol za darmo. Żona już mi nie pozwalała pić w domu, więc ja piłem poza domem i, i dzięki temu gdzieś, gdzieś te konsekwencje w domu według mnie swego czasu myślałem, że są niewielkie, ale to, to, to ja wielu rzeczy po prostu nie wiedziałem. I, no i moje picie rozkręciło się tak naprawdę w momencie, kiedy do alkoholu doszła druga substancja, to, to ta mieszanka powodowała, że ja po prostu zacząłem wpadać w ciągi kilkudniowe. No i to było kilka lat takich po prostu. Ja, ja miałem taki, taki problem zawsze, bo ja w sumie tego alkoholu nie piłem dużo, jeśli chodzi o ilość, ale piłem po prostu ciągami, czyli te, te moje, te moje okresy po trzydziestce to, to ja po prostu nie wiadomo czemu zaczynałem. No piłem weekendowo, tylko że moje weekendy trwały od czwartku do wtorku. E, I, i ja się po prostu kręciłem w kółko przez, przez wiele lat. E, miałem jakieś konsultacje z psychologiem, jak miałem dwadzieścia pięć lat. On mi tam wtedy powiedział, no panie Konradzie, jak pani przestanie pić, to, to jakby kryminał, śmierć albo psychiatryk, ale ja w ogóle wtedy, to, to, to było po jakichś takich imprezach, y, y, kiedy żonie próbowałem udowodnić, że coś tam próbuję robić, ale zero świadomości, że ja mogę być alkoholikiem. Czekajcie, sobie zerknę, bo sobie włączyłem stoper. E, no i, i no, też miałem zaszywkę jedną. E, no i tak się kręciłem, słuchajcie, aż, aż przyszedł taki moment, kiedy była taka jedna impreza, kiedy obiecałem żonie, że coś zacznę robić, ale nie poszedłem na terapię uzależnień, e, tylko poszedłem na sobie, sobie na taką terapię grupową. Dwa ty-, raz w tygodniu spotkanie, dwie godziny, gadaliśmy o, o życiu. Był tam terapię, terapeuta uzależnień, e, taka dziewczyna, ale on, oni mi nie powiedzieli, że ja mogę być alkoholikiem, albo być może już byli pewni. I ja chodziłem sobie na tą terapię i właśnie zbliżałem się do kolejnego zapicia, bo ja po prostu już po trzydziestce, e, to ja tak piłem co trzy cztery miesiące, nie? Tylko zawsze destrukcyjnie, zawsze parę dni, zawsze w hotelach. Masakra, to znaczy ja znałem scenariusz i ja się zbliżałem właśnie do takiego momentu, kiedy, kiedy już było parę miesięcy dobrze, bo jak ja poszedłem na pierwszy meeting, to, to miałem sześć miesięcy trzeźwości już, abstynencji. No i pojawiłem się na tym meetingu, słuchajcie, no i, i do dzisiaj wiem, że to był naj, najlepszy dzień mojego życia, w sensie, bo tam jeszcze było później, w konsekwencji tego meetingu się parę rzeczy porobiło ciekawych, takich jak zacząłem, to, że zacząłem program dwunastu kroków dość szybko. No ale ten meeting był, był taki, że no gdzieś sobie zszedłem do jakiejś piwnicy, to była pandemia, w zasadzie to tak trochę legalnie czy nielegalnie, nie wiadomo, czy można było się spotykać, nie, no ale jak, jak tam poszedłem i powiedziałem, że jestem pierwszy raz, to, to ludzie się zaczęli odzywać, nie? Ja miałem takie poczucie, że oni się umówili, nie? Że oni mają jakieś takie rytuały, że jak ktoś przychodzi, to jeden mówi to, drugi to, drugi. Po prostu pierwszy człowiek, który się odezwał, mam z nim kontakt do dzisiaj, no to powiedział moją historię, to też właśnie gdzieś tam uzależnienie krzyżowe, ale zawsze gdzieś alkohol, i potem kolejny też podobnie. No, no z tego meetingu zapamiętałem kilka twarzy, nie, nie wszyscy mi się podobali, tak, ale było kilka osób, mówię, kurde, no, tacy normalni, fajni goście, co oni tu robią, nie? Jeszcze się cieszą gdzieś tam, <laughs> cześć, mówią, jestem alkoholikiem, jak ci mogę pomóc? No to było po prostu niesamowite doświadczenie. Mówię, kurde, jak to... Mnie to zaciekawiło bardzo, nie? Bo, bo i uwierzyłem w tą bezinteresowność, nie? Bo ja jestem starym, starym sprzedawcą, zawsze coś tam handlowałem, zresztą do dzisiaj handluję. I, i ten, i oni mówili właśnie na tym, na tym meetingu o jakimś programie dwunastu kroków, nie? I żeby go zacząć szybko, żeby nie czekać, nie?
Ja nie wiem czemu, w sensie jakoś mi tam kliknęło, ten kolega, który mi też przyprowadził na meeting, mówi, kurczę, szukaj sponsora, nie? A kto to ten sponsor? No taki gość, z którym będziesz dużo gadał przez telefon. No to ja sobie pomyślałem, że wezmę jakiegoś takiego weterana, dwadzieścia pięć lat, znalazłem takiego, zadzwoniłem do niego, no i ta gadka się tak nie kleiła, nie? I gdzieś mi się przypomniało, że, że jak chcesz, że tam z książek biznesowych, że jak chcesz gdzieś dojść, to weź sobie gościa, który całkiem niedawno był tam, gdzie ty chcesz iść, bo on będzie jeszcze pamiętał, jak to było, nie? No i tym, tym oto sposobem sobie przypomniałem o Arku. Arek był gościem, który mi pierwszy podał rękę po, po meetingu, poprosił mnie o numer, też zadzwonił po meetingu, w sensie dwa dni później. No i z Arkiem zacząłem program, dokładnie miesiąc później. I, i w dniu, kiedy, w momencie, kiedy zacząłem, poprosiłem go o program i chyba następnego dnia od razu pojechałem na pierwsze warsztaty. I to było właśnie takie niesamowite kombo. A jeszcze, a jeszcze wcześniej Arek też, czy koledzy mi powiedzieli, że oprócz meetingów stacjonarnych są, są też online. I dla mnie to było takie oczywiste, nie? W sensie to jest taki meeting, to jest taki, akurat w pierwszej, w pierwszej fazie ja chodziłem bardzo często na pracę z innymi, oni są codziennie od dwudziestej trzydzieści do dzisiaj. I, i, i było tak już, jak po czasie ja nie zrobiłem takiej pełnej dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, czy dziewięćdziesiąt dni w dziewięćdziesiąt meetingów, ale zrobiłem ponad osiemdziesiąt, bo, bo, yy, bo często po prostu chodziłem yy, na, na te meetingi i one mi bardzo, bardzo pomogły. Nie? Dla mnie to jakby to było coś, coś, co mnie bardzo też jakby związało z tą wspólnotą. Nie? Do dzisiaj relacje z, mam relacje z ludźmi, których nigdy nie widziałem na żywo, a są dla mnie ważni. Nie? No i co, jakby zacząłem ten program, te, te pierwsze warsztaty, bardzo dziko się na nich czułem. W ogóle nie pojechałem, znaczy bałem się powiedzieć żonie, że, że, że jadę na jakieś warsztaty do hotelu, bo ona wiedziała, że od, nie wiem, dziesięciu lat to ja w hotelach chleję. Więc nie pojechałem z nocką, tylko wyjechałem w sobotę rano, bo to było blisko tam mojego miejsca zamieszkania. Byłem cały dzień, potem wróciłem i pojechałem następnego dnia i, i, i tak. No i <laughs> jakby kontynuując, no zacząłem robić to, co po raz pierwszy w życiu zacząłem robić to, co ktoś mi mówi, nie? Nie, nie polemizowałem, po prostu Arek coś mi powiedział o tym programie, ja to po prostu robiłem, zacząłem robić te sugestie, codzienne czytania, telefony, akurat ja lubię dzwonić, więc nie miałem z tym problemu, mm, ale też się dużo wypowiadałem, słuchajcie, ja, ja w którymś momencie po roku czy po dwóch próbowałem robić taki, taki test, że się na meetingu nie wypowiem, nie?
I to jest ciekawe, że, że moje wyjście ze strefy komfortu to było wtedy, kiedy ja się nie odzywam na meetingu, nie? I myślę, że to na tym etapie, na którym jestem, bo, bo miałem w, no, w sobotę minęło trzy lata mojej abstynencji, a we wspólnocie jestem tam niecałe trzy lata, bo w lutym będzie. To na tym etapie to, że ja dużo mówiłem, bardzo mi pomogło, bo ludzie słyszeli o tym, kim ja jestem, na jakim jestem etapie i podchodzili i jakby nawiązywali ze mną relacje i dzięki temu ja bardzo szybko no, poczułem taką emocjonalną więź z dziesiątkami osób. No ja pewnie teraz mam w telefonie ponad pięćset osób e, wpisanych, tak, z którymi gdzieś tam e, rozmawiałem i, i to spowodowało, że ta wspólnota w całości, ten program wypełniła pustkę w moim życiu, którą miałem po prostu, nie? Którą gdzieś tam się krzątałem, byłem niezrozumiały. W sumie też siebie nie znałem. I dzisiaj, dzisiaj jest tak, że, że wiem, że jestem, na, no, jestem w drodze po prostu. Czy to jest początek, środek, nie wiem, bo to nie ma dla mnie znaczenia. Wiem, że z każdym rokiem, stosując te proste zasady, które, które gdzieś tam zostały mi podane, i ten program, który dzisiaj mogę powiedzieć, jest prostym programem, tylko trzeba go robić regularnie, tak? On, on tam zajmuje kilka minut czy kilkadziesiąt, w zależności od tego, jak długo się modlę, czy medytuję. Ale to jest coś, co realnie zmienia moje życie każdego dnia, a to, jak zmienia, widzę, jak spojrzę wstecz. Nie? Jak ja dzisiaj zobaczę, gdzie ja byłem, w którym miejscu startowałem, jak, jak ja w ogóle nie, słowo lęk, to dla mnie to w ogóle jak, ja się lękam czegoś, w ogóle jak mnie sponsor napytał, zapytał, czego ja się boję, ja mówię, niczego, nie. I dopiero później zobaczyłem, że, że tak, że ja się bo, bałem, nadal często boję jakieś tam nie, nie, finanse, nie, mam trójkę dzieci, więc, więc to, to jest coś, co czasami mi się odpala. Czy na przykład lęk, że nie jestem wystarczająco dobry w pracy, nie? To, to mam cały czas, ale, ale to już to, to naprawdę jest już tego dużo mniej niż kiedyś, nie? I po pierwsze, po drugie ja to zauważam. Jestem w stanie zobaczyć, że to jest coś, co mi głowa podpowiada. Zresztą głowa mi podpowiadała całe życie tysiące historii. E, takim dobrym przykładem jest moja relacja z teściem, gdzie <clears throat> ja przez dziesięć lat, gdzieś, no, no setki, setki godzin z nim rozmawiałem w mojej głowie. E, jego nie było oczywiście tam, bo to były dialogi <laughs> z moim ego. E, i, a na końcu się okazało właśnie, jak zrobiłem z nim dziewiątkę, że, że to w zasadzie to ja zacząłem tutaj tą relację źle, nie? A on po prostu odpowiadał na te moje ruchy, które były gdzieś spowodowane, spowodowane lękiem, brakiem akceptacji. Oczekiwałem, że, że człowiek, który ma swoje problemy, w większości też nierozwiązane, będzie akceptował mnie tutaj, wielkiego zięcia, który gdzieś tam, nie wiem, No i dzisiaj na szczęście już to potrafię zrozumieć, odstawić i, i go nie mam w głowie, nie? Ja, ja dzisiaj bardziej myślę o tym, co ja mam zrobić i komu mogę pomóc, bo, bo ta, ten dwunasty krok, praca z innymi jest dla mnie bardzo ważny, bo no to jest dla mnie taka esencja życia, czyli życie w prawdzie, nie kreowanie tylko wizerunku swojego, a jednocześnie czasami bycie użytecznym dla drugiego człowieka, czy poprzez właśnie przekazywanie tego programu dalej, czy przez zwykłą rozmowę, czy nie wiem, nie wiem, zarażanie pogodą ducha, bo, bo akurat z tą pogodą ducha to, to u mnie nie jest najgorzej od samego początku. <clears throat> Ja jestem na takiej chmurce większej, mniejszej w zasadzie przez większość tego czasu. Ja, ja to tłumaczę tak, no bo jestem młody, moi rodzice jeszcze gdzieś tam żyją, a jedyne problemy, które do tej pory miałem, to były te, które sobie sam stworzyłem, tak? Ja nie miałem obiektywnie rzecz biorąc jakichś tam problemów, nie? Więc jak ja przestałem tworzyć problemy, to okazało się, że to moje życie jest okej. Też mogę wam powiedzieć, bo, bo tutaj Gosia mówiła dwa słowa o, o służbach, też tak e, dla mnie służby były od samego początku istotne, nie? Ja <clears throat> po paru, po paru tygodniach wziąłem półroczną służbę herbatkowego. Ja już to później słyszałem na meetingach wiele razy, tak? Ale naprawdę ta służba herbatkowego mnie zmieniła. Ona po prostu mnie zmieniła. Potem jakby brałem kolejne służby, one też mi bardzo pomagały, ale no w zasadzie do dzisiaj jestem cały czas w jakichś, w jakichś służbach. I to jest coś, co ktoś powiedział, słuchaj, jak weźmiesz służbę, to będzie lepiej. No to ja to po prostu zrobiłem. Ktoś mówił, spróbuj pojechać na warsztaty, będzie lepiej, nie? E, tutaj akurat Gosia mówiła, że o warsztatach, że to w Polsce. Mi się już zdarzyło pojechać parę razy na warsztaty zagraniczne. Byłem w Concordii, byłem w La Ferte, za pod koniec października będę w Rzymie. Kolega mnie zaprasza do, do Szkocji, chyba macie jakieś, nie wiem, czy ktoś tu jest, w maju coś się tam będzie działo, ale nie wiem, czy pojadę, bo, bo, bo znalazłem ulotkę na anglojęzycznym meetingu w Warszawie z jakimś wydarzeniem w Australii w kwietniu. I tak się zastanawiam, czy to nie był jakiś, jakiś też sygnał. Po prostu to, co mi daje wspólnota, to są moje marzenia, o których jak bardzo, bardzo chciałem kiedyś podróżować po świecie, nie? Tylko że po pierwsze nie miałem na to kasy, nie miałem, ja akurat jeżdżę takim X-Maxem czterysta po Europie. Nie miałem właśnie możliwości kupienia dobrego skutera, którym mogłem jechać, nie mogłem tego zaplanować z żoną, a teraz okazało się, że jak jestem przewidywalny, jestem spokojny, Ta żona widzi, ma do mnie zaufanie, a wszystko dzięki tej wspólnocie i temu programowi, bo słuchajcie, ja sam siebie to, to byłem w stanie po prostu wydać wszystkie pieniądze i, i, no i dramatycznie kończyć te, te moje, te moje weekendowe, sześciodniowe picie, nie? Gosia, jak z tym czasem, bo ja jeszcze mogę tutaj, no mamy dwadzieścia minut, więc no jak już, słuchajcie, macie ten takie zasady piętnaście dwadzieścia, pewnie mógłbym coś więcej opowiedzieć, ale tak na samym końcu, my się tu nie reklamujemy, ale ja jestem przykładem, że mi te proste zasady, które przekazał mi człowiek, którego nazywamy sponsorem, po prostu zadziałały, tak? I jeżeli ktoś się waha, czy to spróbować, czy nie spróbować, warto może spróbować samemu zdobyć doświadczenia, bo, bo mi to pomogło, nie? I, i bardzo Wam dziękuję, że mogłem się w ogóle tu dzisiaj wypowiedzieć. Super, kolejny meeting międzynarodowy. Kocham za to online, że, że to tak jest, że, że mam w zasadzie też przyjaciół z całego, no, można powiedzieć, świata. Dobra, dziękuję serdecznie. Oddaję głos do studia.